Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat.
In the year 2006, the group known as ISIS had stepped forth from the backwater of conflict in the Middle East to
Ja jestem Morden, a to jest kolejny odcinek, kolejny film z IS Defense. Zaczynamy grę. Kontynuacja. Jak widzicie, mam pokończone wszystkie mapy. Tutaj mój wynik nieco się poprawił. Dzisiaj zagramy sobie w Spanish Harbor. Prawie 9 minut udało mi się utrzymać na tej mapie. Jak widzicie, moje drzewko skilli, moje perki już są w zasadzie praktycznie wszystkie odblokowane. Został mi tylko dodatkowy myśliwiec w czwartym supporcie. Okej, lecimy z tym koksem. Jak widzicie, mamy jakiś fajny port w Hiszpanii. I zaraz będą na nas nacierać ciapaki. Mówiąc ciapaki, nie mam na myśli jakichś tam muzułmanów czy Arabów takich po prostu, tylko okupantów, najeźdźców. Ludzi, którzy chcą przyjść do nas, do naszego domu i narzucić nam nasze prawa, więc właśnie takich gości jak tych tu. <laughs> Jak widzicie, mam teraz drona, który gdzieś mi tam podświetla.
Supply ship standing by.
<laughs> Łow, ale palnął jak dzik w sosnę. Dobra. Haha. Jedziesz.
Infantry ready for boots approaching.
Piechota.
Squad, aim, point.
Tu coś mi rycy. Okej, bym swojego zabił.
Airdrop inbound.
<laughs> Dobra.
Infantry awaiting order. Infantry going in.
Weźmiemy jeszcze jedną piechotę.
Go, go, go.
Uhuhuhu. Ale wyleciał w powietrze. To sobie też wysadzimy, bo przeszkadza. Niespodzianka za rogu. Jadą. Kolejny ponton.
Congratulations.
Haha, ostatni skill.
You're being promoted.
Teraz będziemy wymiatać. No, zaraz nam pewnie coś wyskoczy z boku.
Infantry squad standing by.
Na razie jest w miarę spokojnie. Piechota sobie tutaj radzi. Ho, ho, ho. Nawet palnęli gościa.
Tutaj pasek nam rośnie.
Artillery holding on location.
Artyleria. Okej. Widzicie, dość pomocny jest ten dron.
Right flank. Taking enemy standing by. Airstrike ready.
Gdzie mi tu?
In the zone. Whirlybird ready to engage. We've secured the right flank.
Rakiety. Zaraz będzie chopper.
Entering zone. Chopper ready to assist.
Get to the chopper! Haha, Apacz. Chodźcie tu. A my sobie weźmiemy ostatniego skilla.
Supplies fully loaded.
Kolejny ponton, gdzieś tam w oddali. Gdyby nie dron, to bym go nie zauważył.
Infantry ready to move into position.
Jak widzicie, ten...
3 o'clock. Enemy fire. Artillery support. Standing by.
Tu są. Z kontenerów wychodzą.
Flying by. Awaiting further orders. We're all 5 by 5 on the right. Supply drop. Clearing out.
Weźmiemy sobie zaopatrzenie.
Airdrop inbound.
Niestety apteczkę przez przypadek zestrzeliłem. O.
Hostile fire on the right.
O, to skubańcy.
Right flank. All clear. Airdrop in progress.
Weźmiemy sobie nalot. Helikopter nam jeszcze lata. Dobra, 5 minut.
Supplies full. Supply ship standing. They're hitting us hard on the left.
Hovering on target, waiting for orders. Uploading cash.
Bierzemy zrzut.
Supplies fully loaded. Supply drop. Clearing out.
Masakra.
Chopper hovering on target. With chopper inbound to location. Left flank is secure. Airdrop inbound. Airdrop in progress. Hostile supply ship standing by. Infantry awaiting orders. Uploading cash. Infantry ready to move into position.
Masakra. <laughs> Ile wytrzymaliśmy? 500 prawie zabiliśmy. 33 pojazdy. 6 minut. Okej, to wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne. Do zobaczenia na szlaku.